Szczęść Boże, drodzy widzowie! Jesteśmy wdzięczni i cieszymy się za oglądanie naszego kanału. Naszym celem jest rozwój duchowości religijnej, która dotyczy nas wszystkich. Zachęcamy i prosimy o modlitwę za przyszłość całej ludzkości i ziemi. Prośmy Boga, aby okazał nam swoje miłosierdzie. Modlitwa jest potężnym narzędziem do budowania naszej duchowości, jest niejako kluczem, który otwiera nas na wszelkie Boże łaski. A teraz zapraszamy do wysłuchania orędzia naszej ukochanej mamy Maryi. Kochane dzieci, ja jestem waszą matką i was kocham. Proszę was usilnie, byście należeli w pełni do mego Syna Jezusa, gdyż jedynie On jest waszą drogą, prawdą i życiem. Żyjecie w bolesnych czasach i nadszedł czas waszego powrotu do Boga zbawienia i pokoju. Chcę wam powiedzieć, że nie jesteście osamotnieni. To właśnie w tych trudnych momentach mój Jezus jest bardzo blisko was. Nie zniechęcajcie się. Wasz krzyż dalej będzie ciężki, lecz nie traćcie wiary. Zawierzcie mocy Bożej, a zwyciężycie. Módlcie się dużo przed krzyżem. Dbajcie o swoje życie duchowe i nie odrywajcie się od drogi, którą wam wskazałam. Odwagi! Wy wiecie dobrze, jak bardzo matka kocha swe dzieci. Dajcie mi swoje dłonie, a zawsze będziecie bezpieczni. Przyjdzie wielka burza i dotrze do domu Bożego. Trwajcie przy prawdziwym magisterium Kościoła mojego Jezusa, a nie wciągnie was bagno fałszywych doktryn. Naprzód w obronie prawdy. To jest wiadomość, jaką dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję za to, że pozwoliliście mi spotkać się z wami tutaj jeszcze jeden raz. Błogosławię was, w imię Ojca, i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju. Krótki komentarz do orędzia. Nasza mama w orędziu zapewnia nas o swojej miłości, o swojej matczynej opiece i współczuciu. Prosi nas, abyśmy się do niej zwracali pełni nadziei i miłości, a ona weźmie nas pod swój płaszcz i nie pozwoli, aby zło mogło wedrzeć się w nasze życie. Oddajmy się Matce Bożej, dajmy jej się prowadzić, a ona ukierunkuje nas w stronę prawdziwego Boga, Jezusa Chrystusa. Ufajmy całkowicie i powierzajmy nasze całe życie Bogu przez Maryję, ona jest naszą potężną orędowniczką, kocha nas, wspiera i ochrania. Szczęść Boże!